Siódmy dzień naszego pielgrzymowania, jak zawsze w wieczornej czy popołudniowej godzinie meldunek z trasy, ksiądz Marcin Krępa, rzecznik prasowy pieszej pielgrzymki tarnowskiej. Siódmego dnia pielgrzymi dotarli do Sokolnik. To miejsce jest mocno związane z pieszą pielgrzymką, bo razem z kolejnymi latami obserwowaliśmy, jak był budowany kościół parafialny i jak ten kościół się rozwijał. Po kilku latach modlitw przy szkole. W tym roku wróciliśmy do tego kościoła, aby podziwiać i jego piękno, i liczne udogodnienia i remonty, i cieszymy się, że mogliśmy spotkać bardzo serdecznego przyjaciela pieszej pielgrzymki tarnowskiej, księdza proboszcza, który w Sokolnikach nas niezwykle ciepło i gościnnie przyjmuje razem ze swoimi parafianami. W Sokolnikach na placu kościelnym najpierw część B miała swoją mszę świętą o poranku, a później był postój, a potem część B wędrowała w kierunku Niegowej, a potem w to samo miejsce pod ten właśnie kościół dotarła część A pieszej pielgrzymki tarnowskiej, no i tam była również dla nich celebrowana msza święta. Przewodniczył jak zawsze w tym roku ksiądz biskup Artur Ważny. Dzisiaj na trasie naszej pielgrzymki mamy Dzień Wielkiej Soboty. W naszych rozważaniach paschalnych dotarliśmy do tego dnia, kiedy jest wielka cisza w kościele. Podkreślamy to na nabożeństwach. Schola pielgrzymkowa nie używa instrumentów, tylko śpiewy są jedynie do podtrzymywania liturgii. Msza święta dzisiaj również jest recytowana, była recytowana bez żadnych śpiewów. No a przewodnicy z naszej zakrystii pielgrzymkowej dostali, pobrali paschały, które dzisiaj na apelu będą potrzebne do tego, aby rozpalić ten paschał. Paschał, symbol Chrystusa, świeca, która się wypala, która swoim płomieniem oświeca ciemności mroku, nocy, daje światło, ale jednocześnie jest symbolem tego, że wypala się i jest jej coraz mniej. To nawiązanie do samej osoby Jezusa Chrystusa, do baranka paschalnego. W obecnej chwili jestem na postoju przed Niegową. Na Jasną Górę nie mamy już bardzo wiele czasu i mamy już nie aż tak wiele kilometrów. Ostatni dzisiaj postój w Niegowej. Z tego miejsca grupy rozchodzą się do swoich miejsc noclegowych, no i będą się przygotowywać do wieczornego apelu, o którym również wspomniałem przed momentem, na którym będzie wykorzystywany paschał, więc każda grupa jest w ten paschał już dzisiaj zaopatrzona. On jest również oklejony symbolami pieszej pielgrzymki tarnowskiej, również tym, że jest tam znaczek czterdziestej pieszej pielgrzymki tarnowskiej. Jutro natomiast czeka nas bardzo ważny dzień.
Bodaj chyba jeden z ważniejszych na pielgrzymce, bo jutro nabożeństwo pokutne pod skałą z krzyżem w miejscowości Trzebniów. Tam się będziemy gromadzić od samego wczesnego rana. Co ciekawe, wszystkie grupy pielgrzymkowe tam docierają i od Trzebniowa wszyscy będziemy iść jedną, jedną wielką kolumną, aby dotrzeć na ulicę Hektarową kolejnego dnia, a z tejże ulicy Hektarowej już wejście na Jasną Górę. Pogoda dzisiaj dla nas była łaskawa, nie było aż tak bardzo upalnie. W nocą mieliśmy tylko burze i, i wichury, więc ci, którzy spali pod namiotami, mieli trochę strachu. No i rzeczywiście ten deszcz troszkę się dał we znaki, ale dzisiejszy wiatr, dzisiejsze słońce już przed południem wysuszyły wszystkie ubrania i potem już w bardzo przyzwoitej pogodzie, bez słońca upalnego i bez skwaru dotrwaliśmy do tejże wieczornej pory. Skoro jestem przy głosie, to pragnę również podziękować i pozdrowić wszystkich tych, którzy bardzo dobrze i ciepło odnoszą się do wszystkich relacji, które nagrywamy tutaj z trasy. Wszystkim bez wyjątku i bez wyróżniania kogokolwiek chcieliśmy złożyć nasze podziękowania za dobre słowa, relacje, za wysokie oceny, które płyną pod adresem całej naszej ekipy, która bardzo sprawnie i bardzo profesjonalnie tutaj przygotowuje całą stronę medialną, profil facebookowy, Instagram, telewizję Synaj, no i wiele, wiele innych ważnych, współczesnych mediów społecznościowych. Widzimy się jutro. Jutro już będzie taki dzień, że wszyscy będą już, mam nadzieję, po spowiedzi, po sakramencie pokuty i z czystym sercem wszyscy pielgrzymi pieszej pielgrzymki tarnowskiej będą już spotykać się z Panem Jezusem i z czystym sercem wchodzić na Jasną Górę do Matki Bożej Częstochowskiej, o czym zapewnia ksiądz Marcin, rzecznik prasowy pielgrzymki, przekazujący tę